Gość Radia Płońsk.
Niejednokrotnie przekonaliśmy się już, że czas szybko płynie i nie inaczej jest w tym przypadku, bo już 12 miesięcy temu Marzena Kunicka zasiadła w fotelu dyrektora Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku. Dzisiaj gości w studiu Radia Płońsk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jakby pani mogła sama podsumować te swoje ostatnie 12 miesięcy w tym dyrektorskim fotelu?
Trudno podsumować jednym słowem. Powiem tylko tyle, że po pierwsze bardzo szybko upłynął ten rok. Nawet właściwie nie wiadomo kiedy. Także rozmawiając ze swoimi pracownikami, nie powiedziałam rok, tylko roczek, bo tak po prostu szybko. A po drugie, z drugiej strony wydarzyło się tak wiele różnych rzeczy w różnych dziedzinach, w różnych aspektach mojej pracy i wyzwania, którego się podjęłam, trudnego, że jakby jest masa tych rzeczy, które ogarnęłam, no i jeszcze masa oczywiście różnych rzeczy, które są do ogarnięcia, jak to zwykle w przypadku takiej dużej instytucji bywa. No i co jeszcze mogłabym powiedzieć? Mimo że rok, może tylko rok, ale powiem szczerze, osobiście czuję się tam bardzo, bardzo dobrze. Jakbym była tam od 10 lat, nie od roku. Chodzi mi o moje samopoczucie takie.
A jest pani z czegoś szczególnie dumna?
Jest coś. Jestem dumna z pracowników przede wszystkim, którzy współpracują tam ze mną, a najbardziej z tego działu, który miał arcytrudne zadanie wspólnie ze mną. Chodzi o Bistro Kultura, o bar, który, jak wszyscy wiedzą, no, było bardzo głośno. No, wyszło jak wyszło, różnie to w życiu bywa, przynosił straty. I na koniec grudnia udało nam się własnymi siłami, to jest najważniejsze, bez pomocy z zewnątrz, bez wynajmowania, jak to sugerował też audytor w jednym z zaleceń, że może menadżera z zewnątrz trzeba wynająć. Ja jednak zaufałam ludziom. Sami napisaliśmy program naprawczy, intuicyjnie, bo przecież no nie będziemy się oszukiwać, że ja nie jestem biegła w gastronomii. Ci ludzie, którzy tam pracują, za wyjątkiem może no, dwóch, trzech osób, też nie są jakiś biegle wykwalifikowani, jeśli chodzi o menedżerkę w gastronomii, a jednak się nam udało. I z tego jestem najbardziej dumna i bardzo im z całego serca dziękuję, szczególnie im.
I w takiej formie Bistro Karma Kultury na razie zostaje i w takiej formie będzie funkcjonowało.
Tak, skrystalizował się zespół jeszcze. <laughs> Dostałam prezent na roczek <laughs> od nich, nie tylko od nich zresztą, ale prezent w takim znaczeniu, że zakupiliśmy nowy program do obsługi klienta. Tak rzutem na taśmę, bo była duża promocja w grudniu i obiecali mi, że na roczek mój, czyli na 1 marca, zostanie wdrożony. I rzeczywiście tak się stało. No jeszcze wiadomo, trzeba się przyzwyczaić, Jeszcze jest to wszystko w trakcie, ale to też pozwoli nam też jeszcze jakby i usprawnić pracę, i szybciej obsłużyć klienta, i kontrolować wydatki bardziej dalej. Też fajnie, też będą do nas dzięki temu programowi przychodziły informacje, co się cieszy powodzeniem, kiedy, o której porze i tak dalej, i tak dalej. Także, no i oczywiście w szybszy sposób. No, długo by można opowiadać. Także jestem bardzo zadowolona.
Przyjemnie mówi się o tych sukcesach, ale czy widzi pani gdzieś niedociągnięcia w tej sferze zarządzania Domem Kultury?
Zawsze. Myślę, że to nie tylko jeśli chodzi o MCK, ale w ogóle i o życie prywatne, i obojętnie czego się nie podejmiemy w życiu. Tym bardziej jeśli to jest tak duża instytucja jak Miejskie Centrum Kultury, gdzie mamy tylu pracowników, tyle działów różnego rodzaju. I zawsze jest coś do zrobienia, do poprawienia. Wiele rzeczy na przykład, które próbowaliśmy wspólnie z pracownikami, po prostu się nie sprawdziły. Ale też jestem im ogromnie wdzięczna, że zaufali mi i powiem tak, że nie na siłę, ale no oczywiście nie wszyscy, wiadomo, jak to bywa w tak dużej gromadce, zaufali i poszli jakby za tymi zmianami. Część się sprawdziła, czasami się coś nie sprawdziło, więc no dobrze, to próbujemy czegoś innego. I zawsze się w sumie, czasami to dłużej trwa, ale się dopracuje takie rozwiązania, które będą właściwe. A poza tym jeszcze też rzeczywistość jakby zmusza nas do tego. No i klient, który do nas trafia, też sugeruje nam, jesteśmy bardzo otwarci i szczerze naprawdę od serca, tutaj muszę Państwu powiedzieć, staramy się słuchać mieszkańców i tych, którzy do nas przychodzą, ludzi. Oczywiście no nie jestem złotą rybką, że spełnię wszystkie życzenia łącznie z moimi pracownikami, a jeżeli coś się powtarza, powtarza, powtarza i jeżeli jesteśmy w stanie to tylko, że tak powiem, spełnić, to oczywiście to robimy. To na przykład dotyczy kina i różnego rodzaju innych wydarzeń.
I jeszcze tylko jedno pytanie odnośnie tych poprzednich 12 miesięcy. Bardzo delikatnie mówiąc, zwolnienia pracowników nie przyniosły pani sympatii. Ale tak z perspektywy czasu, to była słuszna decyzja?
Zwolnienie to właściwie takie brutalnie mówiąc, bo ja sama zwolnienie z pracy przeżyłam w swoim życiu. Zwolnienie właściwie to jedno. Dwa były wypowiedzenia. I no, zdarzały się sporadyczne przypadki, że komuś się po prostu skończyła umowa. Tak było w przypadku bistro. Także wiele rzeczy, które jakby ukazały się wpisów w internecie. Ja na początku próbowałam jakieś oświadczenia, prostowania, ale to stwierdziłam, że nie miało to sensu, bo jeszcze bardziej nakręcało i tak kto chciałby się dowiedzieć, że tak powiem, prawdy, to zawsze u źródła jej szuka. Nikogo absolutnie nie oceniam.
Pyta pan, czy z perspektywy czasu słuszna decyzja. To są bardzo trudne rzeczy, bo jestem też człowiekiem, oprócz tego, że dyrektorem, ale dyrektor musi mieć też tak zwany kręgosłup i czasami niepopularne decyzje dla jakby dobra ogólnego firmy podjąć. Ponosi też konsekwencje jakby różnych rzeczy, które po prostu czasami zastał, czasami się po prostu wydarzają w trakcie, niezależnych od nas. I powiem tak wprost, rzeczywiście nie żałuję tych decyzji. Nie, bo mimo że trudne, że bolesne, to nie jest łatwe. Ja jeszcze raz powtarzam, ale z perspektywy czasu uważam je za słuszne, mimo że niepopularne.
Ja cały czas żyję w przekonaniu, że jesteśmy na początku roku kalendarzowego. Co się będzie działo w tym 2020 roku w MCK? Jakieś takie najważniejsze, największe wyzwania przed Domem Kultury?
W głowie kalendarza imprez nie mam, <laughs> bo dzieje się tego bardzo dużo. Jestem przede wszystkim zadowolona, że pomysły jakieś takie nowe, które wdrożyłam, przyjęły się. Na przykład literacko-muzyczne piątki na nastrój. Mieliśmy już i na jesienną melancholię, na świąteczny nastrój. Teraz w marcu będzie z Henrykiem Kamińskim, naszym poetą, na pogodę i niepogodę. I tak co miesiąc, włączając to oczywiście też szkoły. Liceum nam się włączyło do tej pory, teraz będzie zmiana warty, będzie szkoła podstawowa numer 4. To na przykład z takich rzeczy jestem dumna, bo oczywiście cykliczne rzeczy, imprezy, które organizowało Miejskie Centrum Kultury. Ja absolutnie nie jestem za tym, żeby coś zmieniać albo czegoś się pozbywać, czy burzyć coś, co jest dobre. Może tylko ewaluować. Na pewno szykujemy się do majówki. Tym razem będziemy ją robić w kooperacji z Miejskim Centrum Sportu i Rekreacji, naszym sąsiadem. Płot rozgrodzimy. <laughs> I będzie to majówka w takim tanecznym, tym razem, taneczno-sportowym, czyli rytmie. Bardziej postawimy na tężyznę fizyczną. No, nie wiem, czy się wszystkim spodoba, no ale postaram się, że nawet ci, żeby ci, którzy się nawet nie lubią ruszać, tańczyć, to żeby też coś dla siebie znaleźli.
A na koniec tak odnośnie do tej obecnej sytuacji tak naprawdę w kraju i na świecie. Rząd odwołuje imprezy sportowe, masowe, wszystko z powodu oczywiście koronawirusa, a czy jest możliwe odwoływanie wydarzeń organizowanych przez Miejskie Centrum Kultury?
Ja jestem zwolennikiem w takich sytuacjach, żeby zachować zdrowy rozsądek, uważność, spokój, ale też i nie panikować i słuchać przede wszystkim zaleceń, procedur. Więc na daną chwilę, jak teraz ze sobą rozmawiamy, nie ma zaleceń takich z góry. Imprezy oczywiście masowe, czyli no, mamy niedługo kabaret bodajże Neonówkę, no wiadomo, że to jest ponad, jeżeli na hali sportowej impreza się odbywa, to musi być odwołana.
Ale reszta na razie zobaczymy. Dzisiaj rozmawiamy w tej chwili tak, a zaraz pojadę do pracy, może się okazać inaczej, przyjdą maile, zalecenia, więc trzeba się do nich absolutnie uważam, że zastosować. No oczywiście jest to kłopot, w razie czego będzie to kłopot, ale będziemy sobie jakoś radzić.
Marzena Kunicka, dyrektor Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku, była dzisiaj Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.